Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak w łatwy i szybki sposób możecie założyć swoje własne konto na stronie booking kropka com, aby też dokonać pierwszej przykładowo rezerwacji, e, hotelu, noclegu, tak, dla siebie, dla rodziny, abyście mogli tego na spokojnie dokonać. Także moi drodzy, krok po kroku lecimy. Początkowo oczywiście link do strony macie w opisie tego filmu. E, macie też automatycznie link do samej rejestracji, gdyby nie chciało Wam się oczywiście szukać. E, po wejściu na stronę booking kropka com i wejściu do zakładki rejestracja, wpisujemy adres mailowy, za pomocą którego chcemy założyć nasze konto. Jak widzicie, mamy tu opcję zaloguj się lub utwórz konto. Jeśli nie posiadacie konta i wpiszecie swój adres mailowy, to na ten adres założymy następnie konto. Mamy też możliwość zalogowania się za pomocą jednej z aplikacji, w tym przypadku Facebook, Google lub, e, Apple. Natomiast jeśli nie chcecie łączyć tych kont swoimi, y, powiedzmy, no nie wiem, socialami, tak, swoim, e, kontem Google, e, Facebookiem, no bo wolicie mieć wszystko osobno podpięte pod adres mailowy, no to wpisujemy. Przykładowo wpisuję mój adres mailowy. Następnie klikam kontynuuj za pomocą maila. No i teraz, moi drodzy, musimy zalogować się poprzez link weryfikacyjny, czyli wybieramy opcję zaloguj się poprzez link weryfikacyjny. Wybierając tą opcję, otrzymamy na naszą skrzynkę pocztową link, za pomocą którego możemy aktywować nasze konto. Także ja szybko zmierzam na naszą pocztę i widzimy. No i jak moi drodzy widzicie, mam już tego maila ze strony booking kropka com, także jestem w stanie już aktualnie zweryfikować konto. Klikam zweryfikuj mnie. No i mam jeszcze komunikat, jeszcze jedna rzecz. Wygląda na to, że prośbę o ten link weryfikacyjny wysłano z innego urządzenia. Czy chcesz kontynuować zalogowanie się? Tak, no bo ja w moim przypadku faktycznie wysłałem ten link z innego urządzenia, więc w porządku, klikam tak, zaloguj mnie. No i to aktualnie czekamy, no i moi drodzy jesteśmy. Mamy też taką startową informację odnośnie programu, e, Genius, czyli witaj w Genius, właśnie odblokowałeś pierwszy poziom. Ciesz się bezterminowymi nagrodami podróżniczymi na całym świecie, szukaj niebieskiej etykiety Genius, aby zaoszczędzić. No jak widzicie, mamy aktualnie dzięki temu, e, programowi dziesięć procent zniżki na wybrane, e, pobyty oraz dziesięć procent zniżki na wybrane samochody pod wynajem. To jest fajna sprawa, ponieważ jeśli dokonamy, zdaje się, że czterech, e, gdzieś tam, em, transakcji, mm, a tutaj w tym przypadku pięć, czyli jest pięć, czyli musimy dokonać pięć transakcji w przeciągu dwóch lat i odblokujemy kolejny poziom. I drugi poziom programu, jak widzicie, daje nam kolejne nagrody. Nie tylko daje nam piętnaście procent zniżki, ale również daje nam szansę na bezpłatne śniadania w tych specjalnych, e, wytyczonych tutaj obiektach. Oraz mamy też szansę na bezpłatne podwyższenie kategorii naszego pokoju, czyli krótko mówiąc, podróżuj z klasą dzięki bezpłatnemu podwyższeniu kategorii pokoju automatycznie stosowanemu do wybranych pobytów. Także moi drodzy, tak to mniej więcej wygląda. To jest nasze konto, możemy nim operować już tak na spokojnie.
Także to tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Jeśli Wam gdzieś byłby dla Was przydatny, to zachęcam do subskrypcji kanału. Trzymajcie się, moi drodzy, cześć.